Jak z takiej wagi doprowadziłem do takiej wagi? To pytanie pojawia się w komentarzach naprawdę wiele razy. Jak doszło do tego, że dopuściłem do takiej wagi? Czy nie widziałem? Jak to wszystko się skumulowało? Pierwsza sprawa, film o tym jest dostępny na moim kanale DanyBroski, na który serdecznie zapraszam. Ale dla tych, którzy chcą dowiedzieć się o tym tutaj na kanale, no to mogę powiedzieć, że po prostu czasami w życiu doświadczamy takich sytuacji, które niestety nie wybierają. To znaczy, że nie skupiamy się na samych sobie, że jesteśmy przytłoczeni, że nasza psychika nie pracuje poprawnie. Dodatkowo gospodarka hormonalna również zostaje zaburzona, jesteśmy poddani na dużą dozę stresu, na wiele czynników zewnętrznych. No i po prostu nie każdy umie sobie z tym poradzić. Ja swój stres zajadałem, jednocześnie wmawiając sobie, że wszystko jest dobrze, ale nie było. W pewnym momencie to dostrzegłem i zapragnąłem zmian. Dlatego właśnie powstał ten profil, dlatego właśnie wziąłem się za siebie, żeby z jednej strony uratować swoje zdrowie, a z drugiej strony dać motywację tym, którzy tego potrzebują. Dlatego zostaw obserwację na tym profilu, wejdź również na mój YouTube, zapoznaj się z filmami. Być może jest to motywacja, której właśnie Ty potrzebujesz, żeby zadbać o swoje zdrowie. A my widzimy się w kolejnych TikTokach. Piąteczka!